Całe osiem dziewięćdziesiąt.
Dzień, dzień pierwszej emisji znaczków Ssaki Bałtyku to duża frajda dla samego Helu i dla naszej placówki, bo tu się rozgrywa główna akcja yy, promocyjna tych znaczków. Yy, a to jednocześnie duża lekcja w, w kreowaniu wizerunku ssaków bałtyckich w świadomości Polaków. Bo szczerze mówiąc, mało który Polak wie, ile gatunków żyje fok w Bałtyku i że w ogóle istnieje takie zwierzę jak, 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 jak morświn. Droga do tego dnia była dosyć długa. Parę lat temu, dwa lub trzy lata temu zwróciliśmy się z takim wnioskiem do Poczty Polskiej, aby taką serię znaczków wydać, bo uważaliśmy to właśnie celowe z punktu widzenia edukacyjnego. No i w końcu decyzja zapadła. Poczta Polska wprowadziła to do swojego planu emisji. No i potem zaczęły się schody, bo trzeba było szukać odpowiedniego wizerunku, pracować ciężko z plastykami, którzy tych zwierząt <laughs> też nigdy nie, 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 nie widzieli, a więc trzeba było zadbać o, o pewne szczegóły, żeby gatunek mały był przedstawiany jako mały, żeby duży gatunek był większy, to było w odpowiednich proporcjach, żeby morświn płynął na odpowiedniej głębokości wody i tak dalej, i tak dalej. No i w końcu ta seria powstała prawie na ostatnią chwilę. No i teraz jest i cieszymy się, że, że będzie cieszyć oko szczególnie turystów wysyłających karteczki tutaj z Helu, no i tych, którzy te karteczki będą dostawali, bo oprócz dobrych życzeń zobaczą też bardzo fajne zwierzę, które jest zwierzem morskim. A czym więcej o morzu my mówimy, czym więcej tego morza prezentujemy, tym lepiej dla nas ludzi mieszkających tu yy, nad morza, czerpiących z morza zyski, tych łowiących tych yy, ryby i tych łowiących na różne przynęty yy, turystów. To, dobre, to jest dobre również dla gospodarki morskiej.
Inicjatywa Stacji Morskiej Uniwersytetu Gdańskiego, Poczty Polskiej, wydanie emisji znaczków ze ssakami morskimi, morświnami, fokami. Bardzo dobry sposób na promocję miasta, na promocję piękna naszej przyrody, na promocję całego, całego naszego środowiska. To na pewno dobry sposób, żeby tanio, w bardzo szerokim zakresie, bo na cały świat można promować właśnie te wszystkie walory Helu, o których wspomniałem wcześniej. Także na pewno strzał w dziesiątkę, długo oczekiwaliśmy na tą emisję, wiem, że kilka lat trwały przygotowania, wreszcie się udało. Mam nadzieję, że skutek przyniesie oczekiwany. Im więcej takich pomysłów promujących różne właśnie, w jednym, w jednym mamy promocję kilku, kilku różnych elementów, im więcej, tym lepiej.